Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Bazia i to kolejny odcinek vlogowego... Blablabla. Siemaneczko, z tej strony Bazia i to kolejny odcinek z baziowatego vlogu. Chciałbym następnie przeprosić za jakość nagrania pierwszego odcinka, ponieważ miałem pewne problemy techniczne z moim telefonem. To, że jeszcze nie nagrywało mi się dobrze, zależało od tego, jak gra wywarła na mnie wrażenie. I to było dość mieszane, ponieważ nie wiedziałem, co powiedzieć. Po prostu mm, byłem tak za zamknięty w sobie, że spodziewałem się coś bardziej lepszego. A tu taka kupa. Moi drodzy, przeszedłem sobie grę, parę misji oczywiście prywatnie. Po pierwsze, jak wspominałem wcześniej, gra wywarła na mnie mieszane odczucia. W prologu, po pierwsze, mamy bajkową kolorystykę, która nijak ma się z rzeczywistym światem. Po drugie, animacje. Animacje wyglądały tak, że ich praktycznie w ogóle nie było. Tu mi chodzi akurat o na przykład mm, zwykłą kawę, którą musieliśmy wypić. Animacji w ogóle nie było, a dźwięk był, że coś niby się tam pije. Nie wiem, czy to jest błąd, ale to jest cholernie denerwujące. Tak samo jak i brak stóp, jak się spojrzy w dół. Dalej, kapryśny samouczek. Ktoś powie, ale jak to? Przecież chyba każdy powinien wiedzieć o Falloutie cztery i powinien wiedzieć, co się tam kurwa znajduje. I wszystko powinien wiedzieć. No tak, ale to jest recenzja okiem zupełnego lajka, który nie miał styczności w ogóle ze serią Fallout. Dlatego obiektywnie po prostu ocenia tę grę. Dlatego kapryśny samouczek. I to mnie najbardziej chyba denerwowało z tego wszystkiego. Nie mówię, że jego nie ma, tylko po prostu on jest i jest bardzo niewidoczny. I oczywiście, gdy była pierwsza rozmowa, ten samouczek dał się we znaki. Był widoczny i można było sobie spokojnie przeczytać go i dowiedzieć się coś więcej na temat podobno nowego trybu rozmów w tej grze. Zaraz do tego dojdziemy oczywiście, o ten tryb rozmów, ale skupmy się na razie na samym samouczku. Jak wyszliśmy z tej rozmowy, kompletnie już go nie widziałem. Przeszukiwałem domy, naprawdę niezłym klimatem, ale tego samouczka w ogóle nie widziałem. Albo po prostu przeoczyłem. Na przykład z tym system V A T S, bardzo popularnym właśnie w tym Falloutie. Ja go kompletnie nie widziałem. Nie wiedziałem, jak się nim posługiwać. Oczywiście była informacja o tym, że taka opcja jest V A T S i jak ją uruchomić, ale co ona robi, to już kompletnie nie wiedziałem. To mnie naprawdę zdenerwowało, jak musiałem włączyć przeglądarkę i po prostu sprawdzić, po co ten system V A T S jest. I dowiedziałem się dopiero to po pierwszej misji. No trudno. Również musiałem szukać o tym, jak wyłączyć latarkę, ponieważ przez przypadek ją uruchomiłem. I w opcjach gry kompletnie tego nie ma. No i właśnie teraz przeszlibyśmy Do pierwszych wrażeń po wyjściu z krypty. Ujrzeliśmy kawałek pustego świata, który na swój sposób był przepiękny, dający wyraźny klimat postnuklearny, ale gra tym zachwycała tylko do momentu wyjścia ze swoich rodzinnych stron, czyli do momentu, gdzie gra nas prosiła o opuszczenie rodzinnych stron i udaniu się do pobliskiego miasteczka. Oczywiście oprowadzanie przez robota po okolicy było czymś naprawdę niezwykłym i interesującym, natomiast odczucie z pierwszej misji było wręcz fatalne. Jedynym plusem tej misji było to, że dostaliśmy naprawdę mocnego kopa z uzbrojeniem i tyle. Cholernie nudno. I tu się pojawiła największa zaleta gry, bo gdyby nie ona, ja po prostu bym rzucił tą grę na tak zwaną półkę, ponieważ największą zaletą tej gry było Explore. Nie doszedłem nawet do miasta, a gra raczyła mnie dość sporym smaczkiem w postaci właśnie yy, lokacji. I to było naprawdę bardzo fajnie, bo spotkałem farmę jakąś, w której była naprawdę śmieszna krowa, dwugłowa. <laughs> Uśmiałem się przez to, ale później musiałem już kończyć, bo była późna godzina, a już mi się cholernie chciało spać. I teraz podsumowanie. Moi drodzy, cholernie źle. Cholernie źle, ponieważ jedynym powodem, dla którego włączę jeszcze raz grę i pogram sobie, to jest właśnie ten Explore. Pierwsze misje są beznadziejne i to się daje we znaki i gracz po prostu odczuwa, że jest jakimś, nie wiem, jest głupkiem i tyle. I to jest dość smutne, ponieważ gra na razie mnie nie zachwyciła pod względem fabularnym. Jeżeli się to nie poprawi, ja naprawdę rzucę tę grę w cholerę. To by było na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, dajcie łapkę w górę, komentarz. No i w sumie nie zapomnijcie zajrzeć na mój kanał od czasu do czasu, żeby sprawdzić, jakie są nowe materiały. I oczywiście tutaj jeszcze będzie ta seria Fallout cztery, postaram się ją robić znacznie lepiej niż wcześniej. Także nareczka i do następnego. Hej!
Do you love me? Do you need me?